Trwa piękny dla ciebie czas, jesteś w ciąży. No i tak jak powiedziałem, czas piękny, ale ja na przekór zapytam, co dla ciebie w ciąży jest największym problemem w twojej codzienności?
Bez dwóch zdań na pewno jest moim problemem zawsze była garderoba. Codziennie, nawet jakbym miała cały witkac do dyspozycji, tak bym nie miała się w co ubrać, a teraz to już w ogóle, no bo wiadomo, przybywają kręglości. Niby nie przytyłam, nie wiadomo jak, ale jednak ten brzuszek stwarza problem, chociażby no, dzisiejsza sukienka. Nie jest to szczyt moich marzeń, ale wydaje mi się, że na ten czas to akurat idealna. Więc jedyny taki problem, jaki ja odczuwam, to problem z garderobą, ale wiadomo, no, to jest tylko 9 miesięcy i te w sumie ostatnie miesiące są najtrudniejsze. Natomiast jeżeli chodzi o samą ciążę, to chyba naprawdę w czepku urodzona i ja się śmieję, tak mówię szczerze, że głupi to ma szczęście, bo ja ani żadnych wymiotów, ani nie miałam żadnych problemów, jeżeli chodzi o ciążę, po prostu przepisowo, jak w książce piszę.
To życzę w takim razie, żeby tych problemów do końca już ciąży nie było. I słuchaj, dokładnie i bez przesady wyglądasz pięknie zarówno jak na ten stan, jak i na każdy inny.
Chociażby z garderobą.
A mnie zastanawia jeszcze, jak ty się przygotowujesz do nowej twojej życiowej roli. Nie wiem, kupiłaś już może jakieś ciuszki, macie już może gotowy pokój dziecięcy, szkoła rodzenia, jakieś książki o rodzicielstwie. Jak przygotowujesz siebie i swojego partnera?
Jezus, może nie powinnam mówić tego publicznie, ale ja ogólnie jestem roztrzepana i chyba to widać po mnie i jako ktoś mnie zna, to wie, że jestem takim troszeczkę trzepaczkiem. Natomiast jeżeli chodzi o przygotowanie do samego przyjścia na świat mojej córeczki, no to już, bo już wiem, że to będzie córeczka, więc są już różowe gadżety, mam już nawet jeden wózek, ale oczywiście mało mi. Nie wiem, chyba drugie mieszkanie będę musiała kupić, żeby pomieścić garderobę mojej córki. Natomiast no, pomalutku już to zbieram, bo wiadomo, tak do 3 miesięcy trzeba uważać, natomiast po trzecim miesiącu już można szaleć. Ja tak robię to z głową.
A imię macie już może wybrane?
Mam kilka takich imion, które mi się bardzo podobają, zarówno takie nietypowe, egzotyczne, jak i typowo polskie i w sumie jeszcze sama nawet nie.
To twoje top 3 tego, co rozważasz.
Bardzo mi się podoba Nadia, Anastazja i Nia. Nie Mija, tylko Nia.
Piękne imiona, piękne imiona. Ostatnia rzecz, ostatnie pytanko, króciutkie, szybciutkie. Rozmawiamy teraz o przygotowaniach do narodzin dziecka, no ale wiadomo, że ważnym czasem dla każdej kobiety jest też ten moment po narodzinach. Czy ty już planujesz, jak będziesz wracała do swojej świetnej formy i czy będzie to dla ciebie jeden z twoich priorytetów?
Czy będzie to priorytet? Raczej nie, ale wydaje mi się, że też jestem taką osobą, która bardzo dba i zwraca uwagę na to, jak wygląda chociażby ze względu na wykonywany zawód modelki. I wydaje mi się, że po prostu będę starała się kontrolować swoją dietę, ćwiczyć i nie stać się prawdziwą taką matką Polką, tylko też poświęcać czas, oczywiście 100% dla mojej córeczki, ale też jednak na przykład nie zapomnieć o swoich przyjemnościach, żeby chociażby iść na siłownię, żeby nie zwariować.